Ja z jednej strony się zgadzam z Sylwestrem Wardęgą pod tym względem, że... Ale ogólnie ży- żyjemy w tak próżnych czasach, że zastaw się, a postaw się. To bardzo często, bardzo często widać, że to jest tak jak te kobiety, które kurwa biorą kredyt i spłacają przez trzy lata torebkę z L V, która kosztuje dziesięć koła. I, i jest to śmieszne, jak wiesz, jak próbujesz komuś zaimponować tym, że podjedziesz Lambo z wypożyczalni, yy, czy że pożyczysz buty od kolegi. Jest to, jest to śmieszne, ale z drugiej strony jeśli cię stać na takie przedmioty, czyli uczciwie, nikomu nie kradnąc, kupiłeś sobie jakiś L V bag, kupiłeś sobie bluzę z Balenciagi za trzy koła i może dla niektórych wydawać się to śmieszne, że nie wiem, że wydajesz trzy tysiące na bluzę, to do momentu, kiedy tego nie robisz na pokaz, sam sobie to... Inaczej, nawet jeśli to robisz na pokaz, ale to są twoje pieniądze, to są twoje, twoje przedmioty, nikogo nie okradłeś i, i sobie po prostu w czymś takim śmigasz, bo sprawia ci to przyjemność, to ja nie widzę w tym nic złego. I tak szczerze, pod tym względem można się do każdej osoby przyczepić. Bo możesz powiedzieć, na chuj ci kurwa telewizor O L E D y, dwieście pięćdziesiąt cali, jak czterdzieści, jak czterdzieści dwa zwykły taki, nie wiem, kurwa Samsung za tysiąc złotych też jest w porządku. Z drugiej strony możesz pojechać kurwa w, w góry, nie wiem, kurwa Himalaje. Możesz kurwa, nie wiem, Mount Everest podbijamy, a możesz kurwa na w Tatry pojechać autobusem. I, i tak jest ze wszystkim, nie? Do momentu, kiedy, kiedy nie jest to sztuczne, kiedy, kiedy rzeczywiście nie chwalisz się czymś, czego rzeczywiście nie posiadasz i chcesz, żeby uznali twój status społeczny, albo chcesz zaimponować komuś majętnością, której nie masz, to mi się wydaje, że to jest w porządku. Naprawdę. Ja mam kurtałkę za dwa, jakoś nie myślę o tym chodząc z niej. Też jest, już jest, a i okej. Jeszcze jedną rzeczą jest, że nie wiem, masz zegarek. Masz zegarek i, i pożyczysz od kolegi zegarek. Bardzo słaby. I chodzisz, mówisz, patrz kurwa, patrz jaki zegarek, kurwa. Tak chodzi, żeby wszyscy widzieli. Słabe zachowanie, jest bardzo sztuczne. Jeśli sobie kupisz ten zegarek i po prostu go masz, te, też, te, to mi się też wydaje w porządku. Ale jeśli na przykład kupisz, żeby chodzić, kurwa, i pokazywać, jaki to ty nie masz zegarek, to moim zdaniem jesteś jakiś sfrustrowany. Moim zdaniem jesteś jakiś sfrustrowany. I nie, o, inaczej, nie doszukiwałbym się yy, niczego negatywnego w tym, że ktoś posiada. Bo jeśli sobie kupił, zapracował, posiada, jest okej. Jeśli ukradł, kurwa, albo z-, robi to tylko po to, że yy, patrz, no to chujowo, nie? Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi.
Miał spodnie.